Cześć, z tej strony Zuzia. Jestem uczennicą klasy pierwszej liceum na profilu medyczno-przyrodniczym. Moja przygoda z Pijarską trwa niecały rok i powiem Wam, że na samym początku myślałam, że to będzie taki ala zakon, ale naprawdę myliłam się. I te wszystkie plotki, które słyszycie, że na każdej lekcji WF-u odmawiamy różaniec albo drogę krzyżową i ogólnie, że Pijarska to tunel do Częstochowy, to nieprawda. I zapewniam Was, że nie modlimy się 24 na 24. Jedyne co, to w każdy pierwszy piątek miesiąca mamy mszę i dodatkowo codziennie o 8 rano spotykamy się na hali, gdzie mamy krótką modlitwę trwającą niecałe 15 minut. Ponadto na tych porannych spotkankach, modlitwach jest taki moment, w którym możemy się przywitać ze swoimi znajomymi, powiedzieć sobie hej, cześć, rozbudzić się przed lekcjami. Mamy super scholę, która śpiewa naprawdę piękne pieśni i zapewniam Was, że poprawią Wam one Wam humor. Więc jeżeli będziecie mieli jakiś gorszy dzień, to to spotkanko Wam pomoże w 100%. Ponadto zdarza się, że nasz dyrektor robi nam małą niespodziankę i nagradza nas, daje nam jakieś słodkie czekoladki, cukiereczki, które no, poprawiają nam humor. Mogę jeszcze dodać, że podczas porannych modlitw czujemy się tak razem, że jesteśmy grupą i że każdy może na siebie polegać i to na pewno widać wtedy, kiedy ktoś ma urodziny. Wtedy wszyscy śpiewają 100 lat, składają życzenia tej osobie i to jest naprawdę super. Dlatego Wam polecam tą szkołę i nie wierzcie tym plotkom, bo no, nie warto.